O tym, jak ważna jest profilaktyka zdrowia, wie chyba każdy. Dzięki regularnym badaniom wielu osobom udało się wcześniej wykryć zmiany nowotworowe i wdrożyć odpowiednie leczenie. Poważnym schorzeniem jest na przykład rak piersi. Co roku w Polsce choroba ta dotyka ponad szesnaście tysięcy kobiet.
Zagrożenie rakiem piersi w Polsce jest na poziomie średnio wysokim i wzrastającym. Rak piersi stanowi pierwszą przyczynę przedwczesnych zgonów kobiet, a więc zgonów przed sześćdziesiątym piątym rokiem życia.
W niektórych zakątkach województwa podlaskiego wiele osób nie korzysta z badań profilaktycznych. Tak jest na przykład w Łomży i powiecie łomżyńskim. W ciągu ostatnich dwóch lat na blisko dziesięć tysięcy pań w wieku od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu dziewięciu lat profilaktyczne badania piersi oraz narządów rodnych wykonała tylko co trzecia kobieta. W dwa tysiące trzynastym roku w tym mieście zdiagnozowano dwadzieścia pięć przypadków zachorowania na nowotwór piersi. Aby więc poprawić zdrowie lokalnej społeczności, samorząd województwa podlaskiego prowadzi wiele akcji edukacyjnych. Jedną z nich była konferencja zorganizowana w Szpitalu Wojewódzkim w Łomży. Uczestniczyli w niej studenci medycyny, lekarze onkolodzy oraz kreatorzy lokalnej polityki zdrowotnej.
Program profilaktyki raka piersi jest prowadzony już od dziesięciu, prawie od dziesięciu lat i mimo tych działań, które prowadzimy na terenie naszego województwa, nadal ta zgłaszalność jest niewystarczająca. Dlatego też próbujemy wychodzić do ludzi w ten sposób, że organizujemy na przykład takie konferencje, pozyskujemy ambasadorów, którzy pomogą nam w tym namawianiu i przekonywaniu o tym, jak ważne są badania mammograficzne i dlaczego je wykonujemy. Wykonujemy je po to, żeby wykryć chorobę w jak najwcześniejszym stadium zaawansowania i żeby kobieta mogła wrócić do całkowitego zdrowia, przez to, że wcześniej choroba została wykryta.
Wtedy leczenie jest o wiele łatwiejsze i krótsze. Jeśli natomiast kobiety zwlekają z przyjściem do lekarza, a choroba jest zaawansowana, to taki przypadek może zakończyć się śmiercią. Na bezpłatną mammografię mogą zgłaszać się wszystkie kobiety w wieku od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu dziewięciu lat.
Zgłaszalność w Łomży na badania pozostawia dużo do życzenia, jest niższa niż w innych powiatach, dlatego też organizujemy tutaj jak najwięcej tych kampanii takich informacyjnych, żeby przekonać, że warto wykonać badanie mammograficzne. Tutaj kobiety w Łomży mają, mogą wykonać badanie w wojewódzkim szpitalu, tutaj właśnie w Łomży, ale też przyjeżdżają mamobusy, które wykonują badania, albo ustawiany jest mamobus, czy, czy na rynku, czy gdzieś w, w, w gminach łomżyńskich. Także zachęcamy panie, żeby korzystały z tego, bo Będą miały z tego tylko same korzyści.
Mammografia umożliwia wykrycie nawet dwumilimetrowych zmian nowotworowych. Szczególną uwagę powinny zwrócić te panie, u których w rodzinie, na przykład u matki, siostry lub babci, występował ten sam nowotwór. Wczesne wykrycie choroby wielokrotnie zwiększa szanse na wyleczenie, dlatego warto regularnie korzystać z dostępnych badań, które w większości refundowane są przez N F Z.
Na terenie województwa podlaskiego mm, pracownie i, i mammobusy mobilne prowadzi siedmiu świadczeniodawców. Bardzo ładnie pracują mammobusy, które odwiedzają, tak jak powiedziałam, nawet najdalsze zakątki województwa i w ostatnich latach bardzo poprawił się wynik, można tak powiedzieć, jeżeli chodzi o zgłaszalność na badania na samej północy województwa, w okolicach Sejn. Tam nawet sześćdziesiąt procent pań zgłasza się na te badania, korzysta z nich regularnie co dwa lata.
Niestety wiele pań nie wie, że nosi w sobie mutację genu B R C A jeden. Z tego powodu blisko siedemdziesiąt procent kobiet zapada na raka piersi, a czterdzieści procent na raka jajnika.
W tej chwili mamy wychwyconych trzydzieści osób dotkniętych tą mutacją. Podlegają one szczególnej naszej trosce, no ale to jest wszystko mało, dlatego że w naszej populacji w Łomży pań, które są nosicielkami tej mutacji, jest około stu pięćdziesięciu. I teraz naszym zadaniem byłoby uprzedzić jakby je wszystkie o tym, jakie zagrożenie towarzyszy w ich życiu. I to jest możliwe i to jest do zrobienia, tylko trzeba no, działać tak w bardziej pełnym składzie, czyli z samorządami, ze szpitalami, z zakładami podstawowej opieki zdrowotnej.
Rak piersi atakuje również mężczyzn, dlatego nie tylko panie powinny wykonywać samobadanie. Jeśli coś nas zaniepokoi, należy zgłosić się do poradni genetycznej lub lekarza rodzinnego. Konie. Akwarele Joanny Kossak. To tytuł wystawy, którą do trzydziestego maja można oglądać w Galerii Działu Sztuk Plastycznych Wojewódzkiego Ośrodka Animacji Kultury przy ulicy Kilińskiego w Białymstoku. Artystka urodziła się w Krakowie. Ponad dwadzieścia lat temu zamieszkała w Białowieży. Swoją fascynację przyrodą i końmi, jak i chorobliwą awersję do miasta przejęła od swojej ciotki, Simony Kossak, ukochanej opiekunki z dzieciństwa.
U nas w domu zawsze były konie na ścianach, w albumach były zdjęcia wszystkich naszych dziadków. Moja babcia miała, czyli mama Simony i mojej mamy, była mistrzem Polski przed wojną w skokach. Także tradycje końskie zawsze były w naszym domu. Poza tym Simona jeździła konno wtedy, kiedy mnie wychowywała. Ona w ogóle zakładała z, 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 z paroma ludźmi w Krakowie Akademicki Klub Jeździecki, którego przedtem nie było. Także Simona była jakby założycielem Akademickiego Klubu Jeździeckiego i to musiało jakoś to, no po prostu. Sa, no, te konie były dookoła mnie y, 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 od dziecka, więc myślę, że po prostu tak nie było wyjścia.
Wystawa w tej chwili jest dosyć monotematyczna, dlatego że bohaterami tych akwarel w większości przypadków, a chyba we wszystkich przypadkach, są konie rasy arabskiej. I to jest rodzaj pokuty, którą sobie zadałam, dlatego że kilka lat temu pozwoliłam sobie, znaczy w ogóle miałam opinię, że Araby, które kiedyś były wspaniałymi końmi pustynnymi, niesamowicie wytrzymałymi, przez lata hodowli i tego, co się wydarzało po wojnie, że stały się po prostu, stały się symbolem y, bardzo bogatych ludzi, zabaweczką i na łamach poważnego pisma, y, które zajmowało się wyłącznie tematyką arabską, pozwoliłam sobie na komentarz, że, że Araby w tej chwili są jak pudle, lalki Barbie, wysmarowane olejem na wystawach, pięknie uczesane, zrobiony manikir, pedikir, a poza tym się do niczego już nie nadają i wystarczy troszkę, nie wiem, zmienić im paszę i one w ogóle od razu ciężko są chore i tak dalej, i tak dalej. I po tym, i po tym artykule zrobiło się trochę głośno i zadzwonili do mnie, zaczęli się dodzwaniać hodowcy konia arabskiego. I jeden z nich był bardzo uparty i wymusił na mnie przyjazd do swojej stajni na południu, właśnie w okolicach Łańcuta. No i się dowiedziałam, że konie arabskie są właśnie, jakby rasa jest, powraca do swoich założeń, że są wspaniałe i wytrzymałe, że biorą udział już w tej chwili w rajdach yy, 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 bardzo trudnych. No i na zasadzie takiego, takiego odpokutowania za, za to wszystko, co tam naplotłam o tych Arabach, to teraz maluję Araby, ale, ale już niedługo przejdę na konie sokólskie, których jest pełno u nas na Podlasiu i są takie piękne, i są grube, i są śliczne, i są podlaskie.
Wernisaż wystawy uświetnił występ Anny Jarząbskiej, córki Joanny Kossak.
Serdecznie zapraszamy wszystkich miłośników książek i rowerów na rajd rowerowy odjazdowy Bibliotekarz Białystok dwa tysiące czternaście. Rajd jest bezpłatny i otwarty dla wszystkich. Organizatorem rajdu jest Biblioteka Uniwersytecka, Książnica Podlaska oraz Biblioteka Politechniki Białostockiej.
Celem rajdu jest zintegrowanie środowiska lokalnego oraz czytelniczego.
Aby się zarejestrować, należy wypełnić formularz dostępny na stronach organizatorów, czyli Biblioteki Politechniki Białostockiej i Biblioteki Uniwersyteckiej. To jest pierwsza faza rejestracji, natomiast następnie trzeba wydrukować ten formularz i dostarczyć go najpóźniej w dniu rajdu, czyli trzydziestego pierwszego maja do organizatorów. Zapraszamy wszystkich miłośników książek, bibliotekarzy, ale przede wszystkim miłośników rowerów.
Zapraszamy wszystkich na trzydziestego pierwszego maja. Początek akcji godzina dziesiąta, Centrum Nowoczesnego Kształcenia Zwierzyniecka szesnaście.